Dobrze, wszystko już tutaj ładnie stoi, możemy zaczynać. Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać lampy z firmy Reef Factory, Reef Flary w rozmiarze S najmniejszym, M średnim, no i największym L. Może na samym początku zacznę od tego, dlaczego ten sprzęt, dlaczego te lampy. Będąc na potężnej farmie, farmach koralowców, obserwując piękne koralowce, L P S-y, S P S-y, duże akwaria, duża ilość lamp. I tak sobie spoglądam na te lampy, pytam pracownika i to te Reef Factory, Reef Flary? Tak. Dobra, spoko. Wracam za jakiś czas, znowu widzę koralowce, e, widzę też te same koralowce, widzę na nich przyrosty, widzę to, jak się wybarwiają. Druga sprawa, akwaryści morscy, czyli tak jak ja. Mam akwarium ozdobne, poznaję nowych akwarystów, widzę te flary, widzę, że rośnie, widzę, że to pięknie wygląda, więc myślę, że te argumenty są naprawdę mocne. Więc postanowiłem sobie, że wezmę te lampy do swojego sklepu A T Corals. Będziemy mogli je wspólnie tak naprawdę analizować, będą w poszczególnych akwariach morskich. E, również będą maxspekty. Dla mnie to jest urozmaicenie, coś nowego tak naprawdę. Tutaj sobie pozwoliłem już jedną lampę otworzyć, więc może od niej zaczniemy. To jest L, biała, największa, sto dziewięćdziesiąt pięć watów. Okej. Pierwszą powłokę mamy otwartą. <laughs> Teraz tak, otwieramy i sprawdzamy, jak to wszystko wygląda wewnątrz. Może ja sobie wezmę telefonik do góry. Zobaczcie, jak to wygląda pięknie. Bialutka. No ja już tutaj troszeczkę nabałaganiłem. Wybaczcie, bo się bawiłem. Piękny design. Design to jest sztos. Piękne frezowanie wentylatorów. Frezowanie radiatora. Zaraz wam pokażę, wyjmę ją. No i to, co mogę wam powiedzieć na samym tutaj początku analizy tej lampy, coś, co jest bardzo ważne, chłodzenie pasywne. No nigdy nie wiemy, co się stanie z jakimś tam wentylatorem, więc tutaj jest naprawdę nakład pracy. Te frezy wyglądają imponująco. Kawał radiatora, piękne logo. Z góry mamy w żeberkach dwa wentylatory utopione, tak żeby ładnie te ciepło odprowadzały. No ale naprawdę te frezy i układ chłodzenia pasywny sam w sobie, sam w sobie jest imponujący. Ja tutaj pozwoliłem sobie tak przy, przygotować Metrówę. O, taki mamy wymiar, moi drodzy. Przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej. Fajny, gruby kabel. Złączka na czterech pinach, z tego co widzę. Złączka pinowa. I co? Mamy drugą stronę lampy. O, tutaj widzę, że jest taki panel biały. Widzę na nim morkę. Morka, czyli malowanie tego panelu. To był chyba jakiś natrysk i pistolet taki, prawda, do malowania. E, nie wiem, czy to jest akryl, czy to jest proszkowe. Ciężko mi to przeanalizować, ale wygląda mi to na malowanie takie samochodowe. No, więc obstawiam, że tutaj... Nie, to jest w ogóle... To jest chyba jakaś pleksa, ale nie wiem, czy ona jeszcze nie była dodatkowo malowana. Nie jest to zimne w zasadzie. Więc ona może była do, dodatkowo malowana, bo widzę morkę. Ciężko powiedzieć. Morka to jest jak się samochody maluje. Zawsze taka struktura jest później. Zaraz wam z, z bliska to pokażę. Widzicie? Taka strukturka jest. No ale jedno wiem. <laughs> Nie zerdzewieje to. <laughs> Bo generalnie to wszystko praktycznie rdzewieje w, nad wodą słoną. Chociaż tutaj powiem wam tak. Bardzo ważna kwestia tej lampy to są diody. Z tego co widzę, to są diody Cree. O, tak one wyglądają. Przeróżne pasma. Tutaj widzę, że są ciepłe od razu, te dwie. Tutaj widzę, że będzie red. Tak, tak mi się wydaje, że to będzie red. E, troszeczkę się polutowało, porobiło się, ale te diody naprawdę wyglądają fajnie, bo też są różne Cree. Z tego co widziałem, to potrafią e, niektórzy podrabiać. Tutaj te diody wyglądają naprawdę na te prawdziwe Cree. <laughs> I tak, i mamy tutaj też soczewki z góry. Z tego co wiem, to dużo pracy było tutaj przy tych soczewkach. Wyglądają obiecująco. No i przede wszystkim to, co zauważyłem, bardzo ładnie mieszają się kolory. To jest bardzo ważne. Czyli kupa pracy przy tym, przy tych panelach. No bajeczka, bajeczka wam powiem. To co, sprawdzamy dalej.
Pozwoliłem sobie wyjąć lampę z opakowania. Patrzcie, jak to tutaj było. Ile tutaj tych gąbek, wszystkiego. No, tutaj w podróży to powiem wam, myślę, że choćby to fruwało, to będzie to żyło, <laughs> bo jest tutaj fest. Jest fest naprawdę e, zabezpieczone. No i co my tam dalej mamy? Zasilacz. No, kawał klocka zasilacz. dwieście czterdzieści watów, a na pudełku mamy sto dziewięćdziesiąt pięć, więc z zapasem dziesięć amperów. Mhm. Duży zasilacz. Grube kable. Kolejna złączka. O. Cztery piny. Tutaj taka blokada. W razie jakby się źle wsadziło, to się nie ułamie. Tutaj od boku, to jest bardzo istotne. Ale też fajnie, bo są takie strzałeczki narys- narysowane i jak się wsadza, to można sobie spojrzeć na to. To jest takie proste, intuicyjne, to mi się podoba. Lubię takie rzeczy, które są po prostu gdzieś nas prowadzą. Jak się patrzy już na, prawda, na sprzęt, to już gdzieś tam te rzeczy, elementy nas prowadzą. Spoko. Tutaj mamy już też czarną, nie? O. Piękności. Piękna macik. O, lampa. Lampa Batmana. <laughs> Macik, fajna. Fajna lampa. Jak już pokazywać, to pokazywać wszystko i do końca. Pokazuję wam teraz wszystkie. Patrzcie. Zaczynając od Eski, sześćdziesiąt pięć watów. Oświetli akwarium sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, ale tak naprawdę jak da się wyżej tą lampę, to i pewnie więcej oświetli. Tak samo ta M-eczka czy ta L-ka, im wyżej, tym, em, szerszy kąt świecenia, a tak naprawdę te lampy mają tyle par w sobie, mają taką moc, że śmiało sobie poradzą. Na, na wysokich wysokościach te lampy widziałem i one naprawdę sobie fajnie radzą. Dużo mocy nie pobierają, a tak naprawdę mamy Bardzo dobrze wykorzystany ten par w stosunku do tej mocy, więc wydajnościowo to jest wyżyłowany sprzęt, <laughs> słuchajcie. Więc y, lampa jest naprawdę w stosunku do swojej mocy zrobiona tak, żeby użytkownik miał nieco mniejsze rachunki za prąd. W dzisiejszych czasach ten prąd troszkę kosztuje. No to teraz do góry nogami. Tutaj mamy w S C jeden klaster z diodami, M dwa klastry, L K trzy. O. Różne rodzaje y, montażu, tak naprawdę linki. O, mamy linki, prawda? Możemy sobie na linkach je podwiesić. Na szybie. Tutaj do M-ek, L-ek i do S-ki. No i są jeszcze takie szyny, widziałem długie, że na takiej szynie możemy sobie kilka na przykład esek powiesić, więc do wyboru, do koloru. Są różne montaże tych lamp. Fajnie. Fajnie, bo można sobie po prostu wybrać to, co najbardziej nam się podoba wizualnie. Teraz tak, przechodzimy dalej. Wewnątrz pudełka gdzieś tu taki o, brzdąc się ukrył. Magnes. Spójrzcie, i to jest bardzo fajne, bo to jest do resetu. Przykładamy do boku, z tego co pamiętam, chyba do boku lampy i lampa się resetuje. A jak byłem na farmie, to mm, pokazywał mi pracownik coś takiego właśnie i chyba z tego co pamiętam do boku lampy ona się... Mamy pełny reset lampy i nie ma żadnego przycisku, nie musimy gdzieś tam się dziubać, szukać tego przycisku, tylko ten magnesik. Myślę, że to jest fajne, fajna wygoda. Ja je na razie tak naprawdę chyba położę jakoś od góry, coś pomyślę i Wam pokażę przy okazji, żeby nie było tak, że zacząłem robić filmik, a kiedyś Wam tam pokażę. Wieszamy i pokazujemy. I tyle. Musicie to zobaczyć. Ja też. Tutaj macie instrukcję, link z tego co mi się wydaje będzie w dokumentacji, a jak nie, to w Google'ach wpisać można Reef Factory, Reef Flare, yy, zaraz ja zobaczę, Wam pokażę. Reef, chyba Reef Flare, R, F, Flare Manual P D F, nie? O, i tu z samej góry się wyświetla i można sobie wejść i to wszystko ogarnąć. I tam jest napisane, żeby się zalogować przez Wi-Fi, później na tą stronkę wejść. I dalej to wszystko Was poprowadzi. Ja już tutaj to zrobiłem, więc e, pokażę Wam, jak ta lampa działa. I sam się przekonam jeszcze z poziomu laptopa, bo w telefonie się pobawiłem, a teraz pobawię się w laptopie.
Wydaje mi się, że będzie trzeba przez stronkę jakoś tutaj się, tak słyszałem, że loguję się przez stronkę. O, to chyba tu desktop. Dobra, mail. E, pozwólcie, że zasłonię. Aha, okej. Ekran zasłoniłem, ale klawiaturę pokazuję. <laughs> Dobra. Zaczynamy i teraz co? Rozumiem pewnie, rozumiem, rozumiem. Wszystko rozumiem. Nazwę akwarium wprowadzić. O, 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 ale ja już tu jestem. A może tutaj też trzeba? Nie wiem, zobaczymy. Gratulacje, twoje konto zostało. Wydaje mi się, że ja gdzieś tutaj byłem w tej aplikacji. Artur Tokajuk, urządzenie tutaj, że straciło, bo się rozłączałem. Tu jest Artur Tokajuk, informacja o akwarium, pulpit, dobra, akwarium mam. E, a Reef Flare, o, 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 jest. Dobra, ja tak naprawdę sam się uczę. Dzisiaj zacząłem, <laughs> więc, yy, więc wybaczcie mi. O, korale S P S. Korale S P S, dodaj punkt czasowy. Tryb czasowy, już sobie kliknąłem i lampa się zapaliła. Presety, z tego co wiem, jak dostaniecie od kogoś preset, to jeszcze chyba aplikacja nie jest zaktualizowana i presety można dodawać z kompa. Laptopik, komputer. Dobra, i teraz tak, co ja chciałem tak naprawdę? Pusty. Zaraz, a te programy tutaj, koralowce S P S, L P S, L P S dajmy. Dodaj punkt. Nie. A, bo już którą godzinę mamy? O właśnie, zapaliłaś się. No tutaj mamy ten czas, ale ja chcę coś tak przeanalizować sobie te widmo, jak tu jest ustawione. Mhm, dobra. Te widmo chcę przeanalizować i zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że to jest biel. Oto white. Więc tutaj za dużo nie ma tego white. Zgadza się odnośnie L P S-ów. A S P S-y zobaczymy, jak się zachowa. No i tutaj jest walnięcie. I tu jest walnięcie białym światłem. I te światło schodzi. No.
Dobra, było cięcie, bo tutaj żona coś chciała, a teraz przechodzimy dalej. Koralowce mieszane. Ok, dalej. Ustaw maksymalną moc światła. To dajmy maksymalną, nie wiem, mieszane, mieszane, nie no, mieszane to różne będą. Dajmy siedemdziesiąt, korale mieszane, oki. Ale słuchajcie, ja jeszcze dostałem od mojego kolegi tutaj gotowy preset. Ja chciałbym zobaczyć ten preset, więc wejdę sobie w pusty. Nie, inaczej chyba to się wchodziło. Inaczej. Tutaj, o. Tak mi się wydaje. Pobrane. Kontrol. Chyba to było to. A, jest. To jest ustawienie Damiana. Czyli tutaj mamy ustawienie Damiana. Tak to wszystko zrobił. Takiego pająka. <laughs> No, od której on tam godziny? Od dziewiątej się zaczyna świecić. Dajemy do góry, do góry, do góry. Się rozświetla. Ok. Tu pomału schodzi. Później na blue. Edycja. O, białym to on dobrze sieka, widzę. Mhm. Białym reza. Dobry z niego rezak. Okej, dobra, to teraz tak, ja sobie tutaj się pobawiłem, słuchajcie, tymi presetami, tym wszystkim. No i tak naprawdę powiem wam, że ten program jest bardzo fajnie zrobiony, jest naprawdę prosty, jest intuicyjny. E, tutaj też bardzo ważna kwestia, presety, które są i to tutaj nie odbierajcie tego tak, że to są jakieś presety e, początkujące, jakieś takie podstawowe. To są dobre presety zrobione tak jak należy, odpowiednie widmo do danej obsady koralowców, więc tutaj też dla użytkowników zaawansowanych tak naprawdę. Więc jeśli zaczynacie, to nawet tutaj moim zdaniem sami nie ustawiajcie, bo przekombinujecie, wy nie wiecie tak naprawdę, jak zaczynacie, jak to ma się świecić, jakie widmo jest potrzebne, kiedy dane światło ma przygasać, kiedy ma iść tam, że tak powiem, do góry, narastać. Więc zostawcie tak, jak to jest i wtedy będzie wam po prostu to rosło, będziecie zadowoleni.
Ale jeśli gdzieś tam będziecie u kogoś, zobaczycie akwarium piękne, macie podobne korale, no to trzeba się uśmiechnąć, niech da taki preset. No fajnie. Zaraz powieszę lampę i popatrzymy, jak się świeci. Bardzo ładny odcień white. Bardzo ładnie to światło się świeci. O Jezu, ja go rozkręciłem tylko dwadzieścia procent. Ja zaraz oślepnę. O kurde, siedemdziesiąt. Naprawdę jest mega moc. Jest konkret. Bardzo ładne i od razu wiem, że to są po prostu oryginalne Cree. No, takie diody to trudne też są. Bardzo łatwo można się nadziać na podróbki. O, tutaj mamy white. Bardzo, bardzo fajny kolor. Ale mnie interesuje też niebieski. O, i zobaczcie. Nie każdy niebieski jest taki nasycony, jest taki ładny. Ma taką głębię, prawda? A te Cree jednak, diody oryginalne Cree w oryginalnych lampach, e, nie jakichś tam lampach e, z AliExpress podróbkach, tylko w oryginalnych lampach jednak e, no, to wygląda inaczej, bo ja widziałem naprawdę wiele e, diod, które świecą i na czerwieni od razu też zobaczę. O, piękna, piękna, nasycona czerwień. Ile tu tych kanałów? Chyba siedem mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem kanałów. Siedmiokanałowa lampa indygo. Zobaczymy. O, tutaj taki kolorek. Nie wiem, czy to nie będzie czterysta pięćdziesiąt nanometrów. Czy ten? czterysta pięćdziesiąt. Ja zaraz sobie jeszcze pasmo przeanalizuję. Dobra, to może zobaczymy, jak tam producent mówi. Hmm, fajna stronka. O, jakie S P S-y. O, zobaczymy, <laughs> czy głupot nie naopowiadałem. E, sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. No to w zależności jak się powiesi, jak wysoko te lampy. Powiesi się wyżej, to oświetli pewnie więcej tak naprawdę. Chociaż ten stożek, który idzie, prawda? Jak już się robi zbyt szeroko, to też niedobrze, bo trzeba koralowca od drugiej strony tak naprawdę doświetlić, więc warto dać drugą eskę, żeby zrobić dwa stożki, żeby te koralowce, prawda, po środku tutaj z tej strony i z tej strony się doświetlały. Chociaż tutaj te rozproszenie tego światła naprawdę robi fajną robotę przy tych soczewkach, więc gdzieś tam ono sobie dociera. Dalej przechodzimy diody. Czy tu mamy? Mamy czterysta pięćdziesiąt nanometrów, bardzo ważne pasmo. pięć i siedem white. Mhm.
Spoko. Red, green, blue, indigo, fiolet czterysta dwadzieścia, czterysta nanometrów U V K. Czyli takie najważniejsze tutaj pasma są. I tych diod jest najwięcej. Tych najważniejszych, z tego co widzę. O, producent wiedział, co robi. Dobra, przechodzimy dalej. Wieszam lampę. Powiem wam, że właśnie zaczepiłem lampę, jest totalny ogień, jest petarda. Idę po filtry, żeby pokazać wam na niebieskim, już sam niebieski. Petarda jest, już wam pokazuję.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
Postanowiłem sobie, że lampę postawię na dwóch kubkach szklanych. Spójrzcie na to. Poszedłem zjeść, coś tam troszkę porobić, wracam i mamy taki efekt.
No i to będzie na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że coś wynieśliście z tego odcinka, dowiedzieliście się czegoś, czego chcieliście się dowiedzieć. Ja tak naprawdę cały czas sam się uczę tego sprzętu, więc e, tak naprawdę całe życie się uczymy. Akwarystyka morska jest tak potężna, że człowiek cały czas się uczy. No, a ja sobie jeszcze się pobawię troszeczkę tą lampą. Eee, I co, to trzeba wszystko spakować? <laughs> Rozpakować to było łatwo, ale teraz spakować tak samo. Pomalutku damy radę. Lecę. Siemka, cześć, dzięki.